Dobra, dało się. Tak pewnie nikt nie obejrzy tego początku, tym bardziej, ale udało się.
No.
Zrestartowałem laptopa. Wszedłem najpierw na prywatny, co prawda zacięło, ale nie wyrzuciło. Może to przez to, że nie miałem transmisji. Masz kod na Discordzie.
No, możliwe. Dobra, dobra, dobra.
Bo mi sterowniki karty <laughs> graficznej wyrzuciło. Supermarket to nie jest wymagająca gra. Jak mi tu działa Satisfactory, CS, Fortnite i Minecraft i wszystko. Ja mam dobrą kartę graficzną.
Ty masz peceta czy laptopa?
Ja mam laptopa.
Chyba bateria ci chyba puściła się.
Nie, jest cały czas pod prądem. Muszę...
Stracono połączenie z hostem. To jest jakiś żart.
Serio?
No, tak mi pokazuje.
A u mnie to w ogóle cię tu nie ma, nie?
U mnie mam na całym kurde ekranie wywalone, utracono połączenie z hostem.
Ale rozmawiam z tobą, czy jeszcze jestem?
No, ale rozmawiasz, to jesteś.
Ja nie wiem, a ty dołączyłaś już?
No nie no, bo mam utracono połączenie z hostem.
To dołącz jeszcze raz, spróbuj.
No to muszę, czekaj. Wyjść. Chciałam kurde z gry wyjść.
Teraz już działam, tak?
Nie wiem. Chodzę dopiero.
Ja powiedz, jak wejdziesz z powrotem, no powiedz.
Byle mnie włączyło.
O nie, zacięło.
Co? No nie.
Żyję? A czy nie...
No dobra, żyjesz.
Ale nie mogę zaltabować w ogóle nic. Nie mogę wyjść.
Nie altabuj.
Czekaj, jesteś, dołączyłaś. Jesteś co prawda chłopem, ale jesteś.
Dobra, bo... No nie, no dobra. Już wolę być chłopem, tylko grać.
Niż nie dołączyć.
Dobra. O, dobra.
Dobra, mogę nie czytać czatu przez jakiś czas, ale żyjemy, tak?
No bo nie... Dobra, git jest.
A od razu z miotłą. A jesteś babą jednak.
<laughs> Wiesz co, on...
Babą jednak. Pytało ci babę chyba jednak. O nie, czekaj, bo pracownicy protestują znowu. Zapłaciłem za nasze ostatnie pieniądze. Otwieraj sklep. Otworzyłaś? Otwieraj. Wywaliło mnie? A nie, żyjesz. Z Discorda by mnie wywaliło?
Tu działam. Tu wszystko działa. A na Discordzie nie działa. Aha. Uwielbiam. Dobra, wyjdę z... Wyłączę Discorda menedżerem. Jezu, co za problemy. Są dwie opcje. Albo mam wirusa na lapku, albo jest tak mało miejsca, że nie wyrabia. Jak poszła rozmowa? Źle. Ja nie mogę nic kliknąć nadal. Więc co, wszedłem i mnie wywaliło od razu? Może na Messengerze będziemy gadać. Dobra, ostatni raz spróbuję. Nie, to ja napiszę na Messengera ma wejść tyle. Jest pracowników trzeba. A tabowanie się naprawiło. Ten Discord? Już nadal nie działa. Teraz marketa mi zacięło. Znowu mi wywali wszystko. No i wierzę.
Dobra, zadzwonię na Messengera. Otwórzmy Discorda, może to on psuje. Nie wiem, czy jeszcze mnie słyszycie w ogóle. Mi live'a też nie wywaliło już. Supermarket już poszedł. Discord też. To są OBS i przeglądam. Dobra, wyłączę te dwie rzeczy. Gdzie? Messenger. No to też chyba też nie działa. Pulpitu nie mam. Pierdzielę. Co się dzieje? Laptop jakby miał dość. Dobra, supermarket się włączył. Wiem, że się wywaliło. Messenger nie działa. Okej. Tu włączymy sobie. Wiem, że cię wywaliło. Nie muzyka. Okej. Git.
Teraz słyszysz? Nie mogę zrobić mikrofonu głośniej. Mam najgłośniej jak się da.
Żyjesz tam, bo coś chyba niezbyt.
O. No, nie gadamy na Discordzie. Wywala mnie, jak gadam na Discordzie.
To jak mamy grać?
No, gadajmy przez Messengera. Zaloguj.
Poczekaj, ej, to poczekaj, ja wejdę na kompie, bo ja na telefonie gadam. Czekaj chwilę.
No dobra. Zaloguj się.